Cześć, z tej strony Kushi. Nie lubię jesieni. Czasem mnie ludzie pytają, Kushi, czemu nie lubisz jesieni? Bo się jajka trudniej wykluwa w deszczu. Kurczę, dzisiaj prawie cały dzień pada. Na szczęście teraz tak trochę tylko pokropuję w tym momencie, także mam nadzieję, że tak już się utrzyma, dlatego, że jest specjalny event w jajkach, są unowny. Dokładnie tak. Nie pomyliliście się, nie usłyszeliście źle. Unowny w jajkach zaczyna mocniej padać, także może wejdę gdzieś między drzewa. Zresztą jest napisane w grze, pierwszy tydzień Johto Journey kończy się dziewiątego września o dwudziestej drugiej polskiego czasu. Unowny, literki U, L, T, R, A lecą z jajek dziesięciokilometrowych, także dzisiaj będziemy polować na jajka dziesięciokilometrowe. Oprócz tego Raikou, Entei, Suicune, Shiny, wszystkie na rajdach i nowe Shiny, Shiny Sentret, Shiny Gligar. Spoko. I podwójna efektywność inkubatorów, także te jajka stare, dwójeczki sprzed eventu bardzo szybko mi się wychodziły. Właśnie je wykluwamy, bo muszę oczywiście oczyścić miejsca na jajka. Piczu, przypominam, to nie są eventowe, specjalnie zostawiłem dziewięć dwójek przed eventem, żeby jak najszybciej je oczyścić w momencie, jak zacznie się event. I słuchajcie, dzisiaj pomówimy też trochę o strategii, jak zwiększyć maksymalnie swoje szanse na wyklucie na przykład Unowna z jajka podczas tego eventu. Jeśli nawet macie tylko jeden darmowy inkubator, jak wykluwać, żeby jak najlepiej optymalnie to wszystko zrobić. Pokemony nowe eventowe, czyli w tym przypadku Unowny, mogą się wykluć tylko i wyłącznie z jajek, które zbierzemy już po rozpoczęciu eventu. <coughs> Co oznacza, że dobrze robię w tym momencie, czyszcząc wszystkie stare jajka, bo robię sobie miejsce na nowe jajka, z których mogą wykluć się unowny. Także tak naprawdę widziałem gdzieś wyliczenie ostatnio na Reddicie, że bardziej się opłaca, jeśli trwa event i masz ograniczoną ilość inkubatorów, wykluwać w pierwszej kolejności jajka dwójki i piątki, po to, żeby zrobić sobie więcej miejsca na dziesiątki i zebrać więcej dziesiątek przed końcem eventu. Bo nawet jeśli te dziesiątki zebrane w trakcie eventu wyklujesz już po evencie, to dalej możesz się z nich wykluć unown, ponieważ dokładnie jeśli chodzi o poki eventowe wykluwające się z jajek, to liczy się czas zebrania jajka. Można je wykluć po evencie, liczy się czas, kiedy było zebrane. Także jeśli macie ograniczone zasoby, powykluwajcie sobie dwójki i piątki i starajcie się zebrać po prostu jak najwięcej dziesiątek przez ten event. Możecie je nawet sobie wykluć po evencie. W ten sposób będzie bardziej wszystko optymalnie i efektywnie. Chyba że potem chcecie sobie zwolnić miejsce z kolei na siódemki, bo potem z siódemek będą lecieć regionalne Pokemony, ale to już inna para kaloszy. Póki co unowny są w dziesiątkach. Dziesiątki oczywiście z Pokestopów lecą, a jeśli chodzi o zebranie dziesiątek z Pokestopów, no to nie zawsze się trafiają dziesiątki, także miejmy nadzieję, że dzisiaj dopiszę szczęście i będzie więcej dziesiątek leciało nam niż dwójek i piątek. Chyba będzie już dziewiąte jajko, jeśli chodzi o te stare jaja. Kolejny Bonsly, wcale mnie to jakoś nie dziwi, bo to jeszcze z eventu, gdzie właśnie kluły się z dwójek baby Pokemony i to już chyba jest koniec, dokładnie. Także zbieramy jajca, szukamy nowych shiny. Dużo sentretów się widzę respi, także dużo szans na shiny. Uzupełniam jaja i zaraz się do Was melduję z powrotem. Powiedzieć Wam, jak wygląda sytuacja.
Okej, już czaję, co tutaj Niantic chciał osiągnąć. Patrzcie, prawie same dwójki i piątki, jedna dziesiątka tylko z Pokestopa, także no na pewno nie ma zwiększonych szans na dziesiątkę podczas tego eventu, a tylko z dziesiątek lecą unowny. Także może być bardzo, bardzo ciężko wykluć takiego unowna podczas tego eventu. Naprawdę polecam dużo kilometrów robić, dużo wykluwać jajek, bo może być problem. Nawet jak ktoś chce chociaż jednego do Pokédexu wykluć, może się okazać to nie być takie łatwe. Fajne są teraz paczki za tysiąc pięćset coinów. Są i zwykłe inkubatory, i super inkubatory, także ja właśnie to kupiłem. Dwójki sobie wkładam do zwykłych, no bo bez sensu jaki taki zmniejszony dystans wkładać do super inkubatorów dwójki, żeby zaoszczędzić to dodatkowe trzysta metrów, no to już szkoda, szkoda super inkubatorów. Ale w zwykłe pokładam dwójeczki, piąteczki chyba w superki, no i dziesiątki na pewno też w superki, ale widzę, że nie będzie jakoś mega łatwo zdobyć dużej ilości dziesiątek w krótkim czasie. Także jeśli chcecie, żebym w następnym odcinku postarał się zrobić mimo wszystko jakiś taki maraton samych dziesiątek, czyli musiałbym przez parę dni chodzić i wykluwać tylko dwójki i piątki, żeby zostały mi same dziesiątki i potem zrobić z nich jakiś taki maratonik na odcinku, no to zostawcie łapy w górę na zachętę. Postaram się coś takiego zrobić, miejmy nadzieję, że się uda zrobić taki maraton specjalnie z tych jajek, z których lecą unowny. I fajnie, że jest zmniejszony dystans, bo wychodzi równo idealnie po jednym kilometrze. Słuchajcie, oczywiście jajka to nie jest wszystko, co jest teraz w tym tygodniu naszego eventu. W ogóle ten miesiąc wrzesień to będzie najlepszy wrzesień w ogóle w historii Pokemon Go. Prawdopodobnie, tak jak wam powiedziałem, teraz są na rajdach na przykład legendarne psy. Oprócz tego w ogóle są zwiększone respy Pokemonów z Johto, jak zapewne zauważyliście. Dwa nowe shiny, o których mówiłem, ale jest jeszcze jeden nowy shiny, o którym w sumie nie powiedziałem. Jest to shiny Electrike, wprowadzony w sumie jeszcze dzień przed rozpoczęciem eventu Johto. I on jest dostępny z questa. Zawalcz z innym trenerem dwa razy. Także jak wam się trafi quest na zawalczenie z kimś dwa razy w P V P, róbcie tego questa, można trafić shiny Electrike'a. Aha, no jeszcze informacja, jako że Sentret może być shiny wraz z początkiem tego eventu, no to nie może się zmienić w Ditto, bo Pokemony, które mogą być shiny, przestają mieć możliwość zmienić się w Ditto, także teraz tak wygląda pełna lista Pokemonów, z których może wyjść Ditto. Nie ma już na ani Sentreta, ani Zubata już od jakiegoś czasu, bo Zubat też od jakiegoś czasu może być shiny. Zwróćcie na to uwagę. Oczywiście była też zmiana raid bossów wraz z wejściem eventu i na rajdach mamy oczywiście Pokemony, wiadomo, z regionu Johto, to jest ich pełna lista tutaj. Piloswine może być ciekawy i dużo Pokemonów na jedynkach i dwójkach może być shiny, także fajny potencjał polowania na shiny na rajdach. A tak wygląda pełna lista questów na wrzesień i październik. Druga strona, trzecia strona. Bardzo dużo różnych fajnych Pokemonów do złapania sobie z questów, także możecie sobie zapauzować, zrobić screena albo znaleźć retweeta tych wszystkich infografik oczywiście na moim Twitterze, do którego link jest w opisie. I słuchajcie, przyszły dane, jeśli chodzi o zarobki Pokemon Go. Okazało się, że sierpień dwa tysiące dziewiętnastego, czyli zeszły miesiąc, był najlepszym miesiącem w historii Pokemon Go od dwa tysiące szesnastego roku. Jestem ciekaw, czy wrzesień będzie jeszcze lepszym miesiącem dla Nianticu, bo tak jak Wam powiedziałem wcześniej, to jest najlepszy miesiąc prawdopodobnie w historii Pokemon Go, bo po tym tygodniu, który kończy się obecnie, dziewiątego Września. Wchodzi oczywiście, przypominam, drugi etap naszego ultra bonusu, a w tygodniu drugim, który zaczyna się dziewiątego września, kończy szesnastego września, godzina dwudziesta druga, z siedmiokilometrowych jajek będą się wykluwać regionalne Pokemony, takie jak Farfetch'd, Kangaskhan, mister Mime, Tauros, tym razem do wyklucia w wariancie Shiny. Dlatego mówiłem Wam o tych jajkach siedmiokilometrowych wcześniej, że warto będzie wykluwać w sumie jajka przez najbliższe dwa tygodnie, także przygotujcie się na długie, długie marsze. Na pewno ja będę robił maraton najpierw tak jak teraz tych dziesiątek, a potem będę robił też maraton siódemek w przyszłym tygodniu. Może trafię w końcu jakiegoś shiny regionalnego Pokemona, chociaż dużo łapałem w swoim życiu regionalnych Pokemonów, to nigdy nie złapałem shiny regionalnego Pokemona, bo oczywiście wcześniej takich nie było, nie licząc na przykład Solroka czy Lunatona, ale to są takie bardziej Pokemony półkulowe. A na rajdach zamiast Bestii z Johto będzie Deoxys w wszystkich formach, także losowo na danym gymie będzie albo Speed Forma, Defense, Attack, po prostu jak ktoś nie ma jakiejś formy Deoxysa, będzie mógł sobie go uzupełnić i wtedy zapewne też trzymają E X-y na Deoxysa i wejdzie może coś nowego na rajdy E X, to by było spoko. I potem nadchodzi tydzień trzeci, od szesnastego września do dwudziestego trzeciego września, a na nich Shiny Mewtwo na rajdach z atakiem Psy Strike oraz wejście piątej generacji w Pokemon Go. Kilka nowych Shiny Pokemonów, ale przypominam, że w ostatnim odcinku podawałem listę Pokemonów, które prawdopodobnie wejdą z piątej geny w tej aktualizacji szesnastego września. Także oczywiście wrzesień będzie mega fajnym, prawdopodobnie najlepszym miesiącem w historii Pokemon Go, ale teraz wracamy na ziemię, słuchajcie, muszę wykluwać jajka, bo chcę wykluć jakiegoś Unowna z jajka. Mam już dużo Unownów, ale nigdy jeszcze żadnego nie wyklułem z jajka, także to może być ciekawa rzecz do mojej kolekcji. E, zaraz powinny się wykluć dwójki pierwsze i będę miał miejsce na zbieranie kolejnych jajek, obym trafił jak najwięcej dziesiątek. I piąteczki i dwójki naraz w sumie. Psyduck z drugiej piątki Carvanha. Oba potencjalnie mogły być shiny, ale kurcze nie były. Skorupi, nice. Teraz dwójki już lecą. Swablu, Makuhita i Krabi. I Chikorita jeszcze w ostatniej dwójce. A nie, to dopiero będzie ostatnie. Luvdisc. Mech. No dobra, to pora lecieć zbierać kolejne. Zaraz w sumie ta dziesiątka się wykluwa jedna. A to już widzę, że mi się zaczęły zbierać piątki. Zobaczymy, ile teraz dziesiątek mi się uda uzupełnić. No słuchajcie, wykluwa się dziesiątka. Także wielki moment. Jedna, jedna dziesiątka, którą dzisiaj trafiłem. Zobaczymy zaraz, czy może coś ciekawego. Jeszcze bym chciał Gibla wykluć. Aerodactyl? Niby dobrze, niby nie tak najgorzej, ale no na pewno nie to, o czym marzę. Także trzeba próbować dalej. Zobaczymy, jakie tam się jajka pozbierały. O, jedna dziesiątka i osiem innych jajek. Kurczę! Naprawdę jest ciężko zebrać w ogóle nawet jedną dziesiątkę podczas tego eventu. Myślałem, że to będzie dużo, dużo łatwiejsze, a tu same dwójki i piątki lecą. Będzie ciężko wykluć chociaż jednego Unowna podczas tego eventu w Pokemon Go. Dobra, słuchajcie, w takim razie czekam na wasze komentarze i łapy w górę. Czy chcecie, żebym spróbował rzeczywiście zebrać dziewięć dziesiątek podczas tego eventu i wykluć je wszystkie naraz w jednym odcinku? Jeśli tak, piszcie w komentarzach i czekam na wasze łapki. A tymczasem, no co, czyszczę te dwójki i piątki gdzieś tam powoli i w tym momencie kończymy ten odcinek.
Miłego grania, powodzenia na evencie z nowymi shiny i z unownami w jajkach dziesięciokilometrowych. Trzymajcie się, na razie, cześć.